Przełom w sprawie aktywnego rolnika. Ustawa dociera na biurko prezydenta, a ten jej nie podpisuje, ale też nie składa weta. Projekt, niedawno uchwalony przez parlament, trafił do prezydenta 28 stycznia. Od tego momentu Karol Nawrocki ma 21 dni na ustosunkowanie się do sprawy. Ale zanim do tego dojdzie, musimy koniecznie opowiedzieć Ci o tym, co w rzeczywistości zakłada ta ustawa. Zwłaszcza że zgodnie z projektem ma zacząć obowiązywać już od 15 marca 2026 roku, a dyskusja środowisk o tym, jak powinna wyglądać, trwała ponad rok. Była mowa o zwolnieniach, o kwotach, o dopłatach i ich utracie, a my dziś opowiemy Ci, jak aktywny rolnik wygląda naprawdę. I od razu powiem, zupełnie inaczej niż myślisz. Ale zanim do tego przejdziemy, chcielibyśmy serdecznie podziękować partnerowi naszego kanału, firmie SZKOLTEX, dzięki której mamy możliwość opowiadania o ważnych sprawach dotyczących rolnictwa w Polsce, właśnie takich jak ta. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby niczego nie przegapić, a my tym samym przechodzimy do tematu. Aktywnego rolnika możesz wyobrazić sobie jako taki filtr, przez który państwo będzie przepuszczało to, komu należą się dopłaty, a komu nie. Zgodnie z poprzednimi szacunkami, nawet 78% gospodarstw w Polsce miało zostać w ten sposób odciętych od dopłat. A jak to wygląda dziś? Otóż nie wiadomo i to pomimo tego, że ustawa przeszła proces legislacyjny. Wygląda bowiem na to, że te wszystkie najbardziej sporne kwestie, na których nam wszystkim zależy, nie znalazły się nawet w samej ustawie. A mimo to będą regulowane przez państwo. Jak to możliwe? Żeby to zrozumieć, musimy najpierw wyjść od tego, co zostało zapisane w samej ustawie. Najprościej mówiąc, ustawodawca chce rozdzielić rolników na dwie grupy. I to jest klucz do zrozumienia całego mechanizmu. Pierwsza grupa to tacy, których system uzna za aktywnych bez większej dyskusji, bo państwo już ma o nich twarde dane albo widzi ich aktywność po tym, z jakich płatności i instrumentów korzystają. Druga grupa to tacy, co do których system ma mieć wątpliwości i wtedy to ty masz udowodnić aktywność papierami. Pomoc w postaci dopłat będzie przysługiwać temu, kto w określonym okresie albo podniósł koszty bezpośrednie prowadzenia działalności rolniczej, albo uzyskał przychody ze sprzedaży produktów rolnych, które sam wytworzył. I to ma być w wysokości odpowiedniej do skali gospodarstwa. Czyli większe gospodarstwa mają mieć większe progi niż mniejsze gospodarstwa rolne. Samo posiadanie ziemi to oczywiście za mało. No i na tym etapie chyba wszyscy zgadzamy się, że intencja jest słuszna. Dopłaty powinny przysługiwać tym, którzy naprawdę prowadzą produkcję. Tylko diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach. Bo jak odróżnić jednych od drugich? Nad tym zastanawialiśmy się wszyscy przez ostatni rok. I teraz, kiedy ustawa została uchwalona, mamy wreszcie na to pytanie odpowiedź. Częściową.
Jeśli jesteś spółdzielnią rolników, spółdzielnią produkcji rolnej albo grupą producentów rolnych, ustawa zakłada zwolnienie z udowadniania kosztów i przychodów i dopłaty wtedy przysługują z automatu. To znaczy trzeba oczywiście składać wnioski, ale droga do ich składania jest otwarta i nie wymaga żadnego dodatkowego dowodzenia, że faktycznie gospodarstwo działa. Podobnie w przypadku hodowli zwierząt. Ustawa mówi wprost o minimalnej obsadzie zwierząt co najmniej 0,1 DJP na hektar wszystkich użytków rolnych wskazanych we wniosku. DJP to tak zwana duża jednostka przeliczeniowa, czyli sposób, w jaki administracja porównuje różne gatunki zwierząt i jedną miarą. I to ma być liczone w okresie od 1 stycznia do 30 czerwca roku składania wniosku i musi zgadzać się z danymi w rejestrach. I to jest akurat bardzo konkretna informacja, tak jak powinno być. Jeśli masz zwierzęta i porządek w rejestrach, możesz wejść w automatyczne uznanie aktywności bez zbierania dodatkowych papierów. Ale jeśli masz model, w którym zwierzęta są przemieszczane, wypas jest rozproszony, a rejestry bywają niedopilnowane, no to niestety trzeba będzie udowodnić, że gospodarstwo naprawdę jest prowadzone. Trzecia ścieżka automatyczna to płatności i wsparcia, które same w sobie mają świadczyć o aktywności, konkretne wymienione są w ustawie. To takie najważniejsze drogi automatycznego uznania za rolnika aktywnego zawodowo. Ale, i to nowość, ustawa przewiduje mechanizmy, które uwzględniają małżonka. Koszty i przychody mogą być uznane, jeśli poniósł je albo uzyskał je małżonek na warunkach wskazanych w ustawie. No ale co jeżeli nie poniósł? Co jeżeli jesteś w gronie tych prognozowanych 78% gospodarstw, które o swoje dopłaty będą musiały zawalczyć? Wówczas będziesz musiał pokazać, że w ustalonym oknie czasowym ponosiłeś koszty bezpośredniej działalności rolniczej. Albo miałeś przychody ze sprzedaży produktów rolnych, które sam wytworzyłeś. A to udowodnienie ma się odbywać na podstawie dokumentów. A jeżeli faktycznie prowadzisz produkcję roślinną i stosujesz opryski, to dokumentem wymaganym prawnie jest bez wątpienia zaświadczenie ze szkolenia chemizacyjnego, które możesz otrzymać od partnera naszego kanału, firmy SZKOLTEX, która od ponad 20 lat pomaga rolnikom w wypełnianiu uciążliwych, biurokratycznych obowiązków i pomaga im w zdobywaniu wiedzy. Jak widać, sytuacja w rolnictwie ciągle się zmienia. Zmieniają się środki, z których można korzystać, przepisy, lecz także i metody uprawiania ziemi. Instruktorzy Szkoltexu to prawdziwi aktywni zawodowo rolnicy, którzy dbają o to, by wiedza przekazywana na szkoleniach, zarówno tych obowiązkowych, jak i tych, które tylko warto zrobić, była zawsze aktualna i rzeczywiście przydatna. Wejdź na stronę szkoltex.pl, aby dowiedzieć się więcej, a my wracamy do tematu.
Jeżeli wpadłeś w ramy grupy, która ręcznie musi udowodnić urzędnikom, że faktycznie prowadzi gospodarstwo, to musisz zwrócić uwagę na dwa kluczowe parametry. Pierwszy to okno czasowe, czyli kiedy można złożyć papiery. Ustawa ustawia je kampanijnie. Od 1 czerwca roku poprzedzającego złożenie wniosku do 31 maja roku, w którym wniosek składasz. Dodatkowo przewiduje, że dokumenty można będzie złożyć albo razem z wnioskiem, albo przesłać przez system teleinformatyczny ARiMR, ale najpóźniej do 31 sierpnia roku złożenia wniosku. Drugi parametr, chyba najważniejszy, to próg na hektar. I to jest największa mina w całej ustawie. Chodzi o odpowiednią wysokość kosztów albo przychodów, która ma być liczona w odniesieniu do jednego hektara użytków rolnych. Czyli mają powstać progi typu ile kosztów na hektar albo ile przychodu na hektar trzeba wykazać. Ale ustawa nie podaje tutaj żadnych liczb. Zero. Wysokość tego progu ma ustalić minister Krajewski w drodze rozporządzenia. Mało tego, minister w ten sam sposób będzie mógł zmieniać, jakiego rodzaju dokumenty mogą stanowić dowody aktywności, a jakie nie. I problem z tym jest taki, że rozporządzenie nie jest jak ustawa. Nie potrzeba do tego zgody Sejmu, nie potrzeba zgody większości ani podpisu prezydenta. Takie rozporządzenie minister może zmienić jak chce i kiedy chce. Dopóki tego nie zrobi, ta właśnie najbardziej kontrowersyjna kwestia w całej ustawie pozostanie dla nas tajemnicą. Rolnicy mają przygotować się na nie wiadomo co. Ale są też dobre wieści. Tak jak było to zapowiadane, faktycznie wprowadzony ma zostać okres przejściowy dla małych gospodarstw, ale tylko w 2026 roku, a sposób działania będzie wyglądał następująco. Koszty i przychody mają nie wymagać dokumentowania, jeśli za 2025 rolnikowi przyznano płatności bezpośrednie do równowartości 1125 euro. Jeżeli za 2025 rok płatności nie przyznano, ustawa przewiduje alternatywny test oparty o hektary i DJP w 2026 roku oraz średnie krajowe stawki płatności za 2025 rok. Zgodnie z szacunkami Ministerstwa Rolnictwa nawet 600 tysięcy gospodarstw będzie mogło z tej ulgi skorzystać. Pod warunkiem oczywiście, że prezydent zdecyduje się ustawę podpisać. A czy tak się stanie, czy nie, tego nie wie nikt. Ale jedno jest pewne. Jeżeli nie chcesz, by ominęły Cię najważniejsze informacje związane z rolnictwem w Polsce, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Wejdź też na stronę internetową naszego partnera, żeby poznać pełną ofertę ich szkoleń. To powiedziawszy, dzięki za uwagę i do następnego.